Bajka. Wielka przygoda śnieżynkowych bohaterów. W pewnym spokojnym przedszkolu, które znajdowało się tuż pod lasem, z niecierpliwością czekała grupka przedszkolaków na pierwszy śnieg. Byli to mali odkrywcy: Maja, Kacper, Wiktoria i Mikołaj. Każde z nich miało swoje wyjątkowe marzenia, ale wspólną cechą było to, że bardzo kochali zimę i nie mogli się doczekać pierwszych płatków śniegu. Pewnego zimowego ranka, gdy za oknem pojawiły się białe kropeczki, dzieci wybiegły na podwórko. Patrzcie, pierwszy śnieg, krzyknęła Maja, skacząc z radości i próbując złapać płatek na rękawiczki. Kacper podniósł rękę do góry, jakby chciał coś powiedzieć. Czy wiecie, że każdy płatek śniegu jest zupełnie inny? Każdy ma własny kształt i wzór, tak jak nasze odciski palców. W tej chwili w śniegu pojawił się dziwny kształt. Dzieci spojrzały na siebie zaskoczone. Z białej zaspy wyłoniła się postać śnieżynka. Była drobna, delikatna, ale miała wyraźny uśmiech na twarzy i błyszczące oczy. Zawołała ich ciepłym głosem. Jestem Królowa Śnieżynek, a wy wyglądacie na dzieci gotowe na wielką przygodę. Rozdział pierwszy. Kraina śnieżynkowych tajemnic. Dzieci przytaknęły z radością i zanim się obejrzały, zaczęły się zmniejszać. W jednej chwili były zwykłymi przedszkolakami, a w następnej mikroskopijnymi ludzikami, tak malutkimi, że mogli dosłownie stanąć na płatku śniegu. Królowa Śnieżynek zaprowadziła ich w świat, jakiego jeszcze nigdy nie widzieli, w krainę śnieżynkowych tajemnic. Każdy płatek śniegu, który widzicie, to prawdziwy cud natury, mówiła królowa. Aby stworzyć śnieżynkę, musi być zimno, naprawdę zimno. Ale nie tylko. W górnych warstwach chmur drobniutkie kropelki wody zamarzają, tworząc kryształki. Później łączą się z innymi kryształkami i wędrują na dół, tworząc takie piękne wzory, jakie możecie podziwiać. Rozdział drugi. Poszukiwanie najpiękniejszego płatka. Królowa zaprosiła dzieci do wyjątkowej misji, miały znaleźć najpiękniejszy płatek śniegu. Każdy płatek był inny, a dzieci przyglądały się im, odkrywając z podziwem skomplikowane wzory. Maja zauważyła płatek w kształcie gwiazdy z sześcioma ramionami, Kacper odkrył płatek przypominający delikatne listki, Wiktoria znalazła taki, który wyglądał jak maleńkie drzewko, a Mikołaj zachwycił się tym, który przypominał pajączka. Podziwiając te kształty, dzieci poczuły się jak mali naukowcy. Każdy z was znalazł płatek, który jest wyjątkowy, powiedziała królowa. Tak samo jak wy jesteście wyjątkowi, każdy w swoim rodzaju.
Dzieci zrozumiały, że tak jak płatki śniegu są niepowtarzalne, one też mają swoje wyjątkowe talenty i cechy, które sprawiają, że są jedyni w swoim rodzaju. To odkrycie sprawiło, że poczuły się bardzo dumne. Rozdział trzeci. Przygoda na Śnieżnej Górze. Podróż trwała dalej, a przed dziećmi pojawiła się Śnieżna Góra, najwyższe wzgórze w krainie śniegu. Żeby się na nią wspiąć, dzieci musiały współpracować. Królowa dała im magiczne sanki, które mogły sunąć po śniegu i wspinać się pod górę. Wszyscy wzięli się za ręce, a Kacper, który był dobry w planowaniu, poprowadził ich na szczyt. Wiktoria, która zawsze dbała o szczegóły, przypominała, by trzymać się razem. Gdy dotarli na szczyt, zobaczyli widok zapierający dech w piersiach. Cała kraina śniegu mieniła się w świetle księżyca, a każdy płatek błyszczał jak maleńki diament. Dzieci czuły, jakby dotknęły gwiazd. Rozdział czwarty. Sekret ciepłych rąk. Nagle zauważyli, że niektóre śnieżynki zaczynają topnieć. Było im smutno, bo te piękne kształty znikały. Królowa Śnieżynek wyjaśniła im jednak, że śnieżynki wcale nie umierają, tylko zamieniają się w wodę, która potem wróci na ziemię jako deszcz, a znowu zimą jako śnieg. Tak jak wy zmieniacie się i rośniecie, płatki śniegu również przechodzą różne etapy swojego życia. Dzieci ucieszyły się, bo wiedziały już, że każdy płatek, nawet gdy się roztopi, nie znika na zawsze, wraca na świat w innej formie, podobnie jak one rosną i zmieniają się każdego dnia. Rozdział piąty. Powrót do przedszkola. Nadszedł czas, by wrócić do przedszkola. Królowa Śnieżynek podziękowała dzieciom za ich odwagę, dociekliwość i współpracę. Jesteście prawdziwymi bohaterami, powiedziała. Nie tylko dlatego, że odkryliście tajemnicę śniegu, ale dlatego, że nauczyliście się współpracować, pomagać sobie i być dumni z tego, kim jesteście. Dzieci pożegnały się z królową i wróciły do normalnego rozmiaru. Gdy weszły do przedszkola, ich nauczycielka przywitała je z uśmiechem. Widząc ich zapał i radość, czuła dumę z małych odkrywców. Dzieci opowiedziały jej o swojej przygodzie, a ona uśmiechnęła się i powiedziała: To niesamowite, ile dowiedzieliście się o śniegu. Jestem z was bardzo dumna. Każde z dzieci poczuło się jak prawdziwy bohater, pełne radości i satysfakcji z odkrycia, że każde z nich ma coś wyjątkowego do zaoferowania światu, tak jak każdy płatek śniegu jest wyjątkowy. Drogie dzieci, jeśli bajeczka wam się podobała i chcecie więcej magicznych historii, poproście rodziców, aby polubili tę bajkę.
Mogą też napisać w komentarzu, co się Wam podobało lub zaproponować pomysł na kolejną bajkę. A może chcielibyście, żeby Wasze imię pojawiło się w następnej przygodzie? Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał i kliknąć dzwoneczek. Dzięki temu zawsze będziecie pierwsi, którzy usłyszą o nowej bajeczce.